Fraps poszedł, stoper w ruch. Spidey do nieba. Mm, no, w sumie do czarnego kotka. Metafora pasuje, jak najbardziej. Eee, I jakby wypadało powitać was w kolejnym odcinku Let's Play Spider-Man Web of Shadow pod tytułem Spidey kręci się na dachu. A tak na serio to jeszcze nie wiem, jaki będzie tytuł, zobaczymy, co się będzie działo, bo ja nie za bardzo pamiętam. Żartuję, pamiętam, ale nie będę spamował. Eee, no i kotek się wygłupia oczywiście.
So, you ready to rain on Kingpin's parade?
O tak.
Do tell.
The Fat Man has built this high-tech army, and tonight they're launching a bunch of heists.
<laughs> Ten grubas.
Heist, your specialty. All right.
O, sorry, ominę.
He's got some scheme to take out all these high-tech firms, steal their technology, computers, data, all that stuff.
Did he ever mention why?
Czyli... No, czyli kotek wysyła nas w piekło.
He's Kingpin. He's an evil crime lord. What do you expect him to do?
I expect him to stay home and eat his seven meals a day.
<laughs> Cute. Anyway, these high-tech thugs are already out in the city.
Then it's time we thump some thugs.
Okay, two things. One, all these heists are at high-rise office buildings. Two, he's got these big heavy guys that can walk on walls.
Um,
Tell me about these heavy wall-walking things.
Kingpin has equipped a bunch of his baddies with these suits of armor that give them the ability to walk up walls. You've got to knock them down.
I'll do what I can.
Look at
wszystkie opcjonalne.
I...
To akurat będę pominął, bo...
your... I...
Cat...
We...
I...
You'll...
<sighs> Dobra.
Kingpin's... All right.
The phone just...
Sorry, że tak szybko, że na nie zdąży się zatrzymać.
I'm sh...
Wiem, że nie zdąży się zatrzymać, ale...
Well...
Ale ta jakże piękna przemowa zażarła mi trzy minuty. Przemowa moja, przemowa czarnego kotka i Spidermana. Muszę się oduczyć mówić Spidey. Nie wiem, wzięła mi się z tych dzisiejszych kreskówek to zdrobnienie. Ech, dobra, tutaj widzę dwa punkty, których nie opuszczę. A co mi tam? Żeby nie było, że cheatuję. No nie. Ale to świetnie wygląda. Eee, wiecie co? W tym miejscu, w tym mieście jest jedna lokacja, do której tak musielibyśmy prędzej czy później dojść. W tym odcinku, no, ta piękna przemowa już sami widzieliście, zabrała nam trzy minuty z mojego pięknego życia, z waszego chyba też. Yy, więc w tym odcinku raczej nie zdążę, ale jeśli będzie jakaś wolna chwila, jakaś wolna misja, jakaś spokojna misja, żartowałem. Jeśli będzie po prostu... Jeśli będę akurat w pobliżu, to pokażę wam najwyższy budynek w mieście. Proszę państwa, to nie jest spam. Jeśli nie chcecie słuchać, to... To zatkacie uszy, uwaga, już. Stark Tower. Tak. Niestety Ironmana nie ma, ale jest Stark Tower. I żałuję, że nie ma Ironmana.
No bo jak to tak, niby wszystkie postaci, prawie wszystkie postaci z Marvela, a Ironmana brak. A te blaszaki mi go nie zastąpią, nie, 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 nie. Jebut? Jebut, tak. Pytanie za sto punktów. Ops, nie wyszło. A nie jestem jakoś specjalnie żywy, bo, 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 bo chciałem przejść już do jakiejś większej walki. No po tej ostatniej e, walce z czarnym kotem się tak podjarałem. Uśmieszek na twarzy, a tu koniec walki. Prawdę mówiąc, cieszyłem się nawet, że ją powtarzam, bo... Bo... Bo gdybym grał sam, to nawet bym się pewnie chciał, a tak to nie żałuję. Chyba że ja miałem zejść w dół. Tak. Jestem geniuszem. A przynajmniej mogę sobie popodziwiać te jakże piękne, zbugowane momentami teksturki, ale zawsze piękne. Którym trzeba oddać szacunek. Po co ja to zrobiłem? A, a no po to. Bo mnie dziad wkurzy. Wow! E, ciekawe, czy to była moja głupota z mojej strony, to co ja przed chwilą zrobiłem, bo powinien był już wcześniej bronić. O kurde. Przecież ja cały czas mogę bronić. Kogoś... Mój palec nie kontaktuje z resztą mózgu i nie chciał się skurczyć. Nie chciał, nie chciał um, wcisnąć kół. To nie moja wina. <laughs> O kurde, co to ma być? O matko. Ale szkoda, że jeszcze do tego nie wyszło. Przyznacie, to było świetne. Mi to się jak najbardziej podobało. E, tak jak mówiłem, ta gra ma wiele świetnych bugów. Tylko że ja szanownego pana y, Czerwoniaka, potocznie nazywany przeze mnie śmietnik, nie mogę go uderzyć. Więc... No dobra, już, już jest okej. Jebło? Jebło. To będzie moje nowe powiedzenie. Tak, wiem, że to było to, co przed chwilą powiedziałem, było niewyraźnie. Tak, wiem, że jest lepszenie, bo mnie słuchawki zagłuszyłem i sam nie słyszę to, co mówię. Mm. Powiedziałem, że jebu to będzie moje nowe powiedzonko. Nioho. Dobra, rozwaliliśmy pięć... Pięć tych wielkich, czerwonych skurkowańców i dwa... Yy, dwa korkociągi do wina. Wypadałoby poszukać następnych, bo... Nie, nie, nie wiem, ściąłem się, po prostu jestem zmęczony, bo... No po pierwsze nadużywam słowa bo. A po drugie jest godzina druga nad ranem, a już się śpię od dwóch dni. Nie wiem, jakoś mi się nie zbierało specjalnie na sen. Yy... No.
Prawdę mówiąc, czuję się, jakbym, nie wiem, się upił. Jakiś taki... Zmowa. Totalna zmowa. Sorry, ale, ale w tym odcinku będę mało, mało mówił, bo wolę mówić mało niż palnąć jakąś głupotę. Ech, dobra, tam mamy, tylko że to nie są ci, którzy potrzebujemy. Trzeba by się wybrać dalej miasto, nie? Wypadałoby. To lecimy, lecimy. Hmm. Jakaś miła odmiana. Nowi przeciwnicy, zamiast gangsterów. Nawet nie zwróciłem na to uwagi i... Ci gangsterzy jakoś mnie specjalnie nie klocą. Nie, nie są jakimś specjalnym wyzwaniem, oni właściwie są tylko zawadą. Mm. Te. Na chęcie to mi się przymknął w tym odcinku, ale... Ale nie mogę, no. Mój wewnętrzny głos podpowiada mi, żebym walczył z samym sobą. I... Mówi mi, żebym przestał gadać sam do siebie, ale, ale, ale... Ale się tutaj z nim nie zgodzę, bo... Bo jak taki, z niego jak taki jest pomocny, to, to niech pomaga dalej, nie? Tak, już, już sami widzicie, że nie ma czym gadać. No. Kopię tego pana czerwonego i... I zła, zła. Porażka. Nie, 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 zostaw go, zostaw go, zostaw go. Jebut, jebut, no jebut, jebut, zrób, zrób jebut, zrób jebut, jebut! E, weź mnie, zostaw koleś. Tak jest. Na taką karę właśnie zasłużyłeś, mój drogi panie kolego. Bo nie wiem, czy wiesz, ale ja jestem w tej chwili nie do końca dysponowany. Ludzi, a bić ludzi niedysponowanych to, to takie trochę oszustwo, więc wstydź się, że ze mną przegrywasz. Jebut? Jeszcze żyjesz. Patafianie czerwony. Mm, chwila, sekundka. Tak, stoper włączyłem, zostało nam cztery minuty. I właśnie teraz przyszło mi do głowy myśl, że w tym odcinku nie powiedziałem kompletnie nic. Nic ciekawego. Ale ch- chyba nie muszę się akurat w tym odcinku specjalnie starać, bo nie walczymy z bossem. Walczymy z jakimiś czerwonymi patafianami. Właściwie to organ- a orangutany, bo, bo strasznie napakowane. Mm, jebut? Ciekawe. Taka wielka machina zbudowana przez samego Kingpina została zniszczona, ale... Ale blok z lat dziewięćdziesiątych jeszcze stoi. Widać, że porządna konstrukcja.
Jebut? Jebut. I jeszcze tam ktoś jest. Tak, jest. I on właśnie spada. Spadł. I nie żyje. Ale jest ktoś jeszcze. I nie rozumiem, dlaczego nie mogę... Nie miałem dość tego? O, teraz mogę. Tak, nie, nie miałem dość tego. Adrenalin. Tak, będę na mówił adrenalinkę, bo nie dlatego pojęcia, jak to się na to mówi. Mana nie pasuje. Chociaż lubię to słowo, bo mi się od razu z magią kojarzy. E, jeszcze musimy zabić jednego, znaczy <laughs> zniszczyć jedną głupią, jeden głupi korkociąg. No. To już, to już nie będzie takim problemem, takim wyzwaniem i taką stratą czasu. To między innymi porozmawiamy sobie zaraz o stracie czasu, bo zostały mi dwie minuty do końca. Ludzie, zobaczcie. Staczam się na samo dno. No. Żeby jednej głupiej misji... Żeby trzynaście minut zajęło mi zrobienie jednej głupiej misji. O to faktycznie. Yy, hop siup. Ale to miejsce jest ładne. Fajnie byłoby się kiedyś tak wybrać do Nowego Jorku. A, marzenia. A ja zgubiłem maszynkę do mięsa. Tak, tamto to było... Mm, tamto to były korkociągi, a to jest maszynka do mięsa. Bo na dole sklep mięsny i... I znowu zwiecha. Nie wiem, piąta tym razem? Z rzędu. No nic, wrócimy do czarnego kotka i zakończymy ten żałosny odcinek. Mm. Już chciałem powiedzieć pasmo niepowodzeń, ale nie, było okej. I uwaga, muszę sprawdzić minutnik, bo nie chcę, żeby jakiś głupi, brzydki dźwięk was wystraszył. Została minuta trzydzieści sekund. Bardzo fajnie. Ale to mi się dobrze kojarzy. W ogóle bardzo dawno nie, nie wybrałem tej opcji mm, bohaterskiej, żeby właśnie współ-, współpracować z Czarnym Kotem. Zawsze wybierałem mm, tego księżycowego króla i... No i to się przejadło, bo on niby taki poważny, ale z czasem się zrobił nudny. Po prostu ja chciałem zrobić wszystko, żeby dobre było zakończenie, ale... A to jest let's play tutaj. Tutaj muszę was trochę zabawić. A propos zabawienia. A, robisz mi nadzieję. Dobra.
Nice work, Spider-Man.
Już sobie stoper-, zastopuję.
Now, what shall be your reward?
Tak.
I'm sure you'll think of something mutually rewarding.
I akurat pięknie wyrobiliśmy się w czasie.
What's going?
King?
I'll do it.
I teraz między odcinkami porobię te misje poboczne, które nie mają najmniejszego wpływu na fabułę.
I was thinking that we need to find the source of Kingpin's little toys.
Są nudne, nudniejsze od tych, które przed chwilą robiliśmy.
I agree. You have a scheme running around that pretty little head of
A, wpieprzę się Spidey'mu w powodzenia.
If you could bring me a part or two from one of their gliders, I could take it to a fence I know that specializes in high tech.
A co mi tam? Eee, tak. To między, pomiędzy odcinkami pozbieram sobie trochę pajęczych żetonów, nie wiem, porobię te dodatkowe misje.
And he'll be able to tell us the source.
Że potem po prostu było na, <laughs> na czym oko zawiesić, no.
Yes, she will. Then we can go break all of Kingpin's stuff.
Bo w tej grze naprawdę jest... Jest masa kombosów, nie wiem, ja opanowałem jakieś siedemdziesiąt pięć procent, jeszcze wszystkich nie tego...
I like the sound of
Znaczy, zrobiłem już wszystkie, ale niektóre tak ciężko mi idą. A to już miał być koniec odcinka, więc, więc do widzenia. Więc, więc. Ziup. E, ludzie, jeszcze jedna taka sprawa. Podczas farmienia niechcący wykonałem misję. E, tam było tylko zabić dwie osoby. Zwykłe, potem będzie ich na pęczki, tak więc sorry, sorry, ale to zrobiłem całkowicie niechcący. E, no więc na razie.